Witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was recenzję tych oto chrupek Maczugi Star. Ale zanim to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów. A są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Wydupcaja, pozdrawiam najlepszą parę Damiana Cieplyszewa oraz Czerwoną Martynę, pozdrawiam Martynkę, pozdrawiam Skillereka, pozdrawiam Kyliana Mbappé, pozdrawiam Wojtka Olejniczaka, pozdrawiam Kamila Linkę, pozdrawiam Unstable, pozdrawiam Fleszu, pozdrawiam Karola Friza Wiśniewskiego, pozdrawiam Cieplyszewa, pozdrawiam Alanka Szczurka, pozdrawiam Sebastiana Antczaka, pozdrawiam Kinga Górską, pozdrawiam Dominika Szapańskiego, pozdrawiam Golfa Wulkanowego, pozdrawiam Hastiego, pozdrawiam Zabój, pozdrawiam Mateuszka, pozdrawiam Hastiego, pozdrawiam Zakrętkę, pozdrawiam Pitara 93 wokół skoków, wokół sportu, pozdrawiam X-Michu, pozdrawiam Chmurkę, pozdrawiam Bazukę, pozdrawiam Agrochodowcę, pozdrawiam Mereto, pozdrawiam DJ-a Paukersona, pozdrawiam Dobrą Mordę, pozdrawiam Dzikiego Dzika, pozdrawiam Simona Ghost Relay, pozdrawiam Wojciecha, pozdrawiam Wodopca Jaszota, pozdrawiam Auricza, pozdrawiam Blosiego, pozdrawiam Antoniego Gdula, pozdrawiam Amy, pozdrawiam Potężnego Pikachu, pozdrawiam Arturka, pozdrawiam LKS Łąka, pozdrawiam Fleszu, pozdrawiam Robaliniego Live'a i pozdrawiam Zwarenego i pozdrawiam wszystkich, którzy... Pozdrawiam Wikusie, pozdrawiam z Releku, pozdrawiam Witacha, pozdrawiam Baskiego i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, a teraz recenzuję dla was te chrupki Maczugi Star. Są bardzo ostre, więc później je spróbuję, a teraz je zrecenzuję dla was. Kupiłem je dzisiaj w sklepie, a recenzja tych chipsów, to znaczy chrupków jest taka, że to są bardzo dobre chrupki w swojej jakości i wytrzymałości kilogramów przeciętnej wagi. Skąd może potwierdzić mój lekarz, bo ja to biorę w najmniejszych miligramach dawek, żeby nie przesadzić z bardzo tłustymi rzeczami, bo to są miligramy tłuszczu i takie tam, i można od razu spojrzeć na datę ważności i na takie tam, a recenzja to jest, że to są najlepsze chrupki na całym świecie. No dobra, to teraz spróbuję ze 4. Raz, dwa, trzy. I 4.
Nawet są dobre. Tylko trochę ostre. Ale daję im ocenę 10 na 8. Bo są przepyszne. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z recenzji chrupków Maczugi Star, najlepszych w swojej okazałej jakości, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka.